To ja, Saspen. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony Daily Vlogowi. A znajdujemy się w centrum miasta Biała Podlaska, a jest to Plac Wolności. Zaraz znajdujemy się przed urzędem miasta oraz takim klubem, browarem Warką. No, także co u mnie teraz słychać? Jak sami widzicie, zmieniłem trochę fryzurę. By, byłem u fryzjera, dosyć dobrego fryzjera. A no, wyglądowo tyle. Poszukuję od dzisiaj już nowego lokum, mieszkania, a konkretnie pokoju. Mam już upatrzone jedno fajne, nawet nie, nie drogo, z Wi-Fi, ze wszystkim, z dostępem. To rozwiąże wiele moich e, co, codziennych dzisiejszych problemów. To będzie duży krok naprzód. Mam już poumówia-, poumawiane kilka wizyt, e, rozmów odnośnie mojej sytuacji. A, no i będziemy walczyć, wiecie? Myślę, że, że idziemy ku lepszemu. <clears throat> Trochę wam pokażę może w międzyczasie e, mojego miasta. Troszkę to <laughs> śmiesznie wygląda, ale spójrzcie. Dobra. No i tak, to była moja taka piramidka, moja. To jest taka piramidka na Placu Wolności. No. I chciałbym tak pociąć ten odcinek na parę takich scenek, że, że będę wam pokazywał, co robię w danym dniu, tak zwany daily vlog, jak sami doskonale wiecie. No to na tyle. Chciałem wam tylko pokazać się w nowej fryzurze. Myślę, że, że troszkę mi lepiej. Troszkę do cienia weszliśmy. Zabiorę was później jeszcze do parku Radziwiłła. Nie wiem, czy, czy, czy się teraz by to udało, ale nie sądzę. Tak czy siak, idę na śniadanie. A już mam plany do pierwszych wideo. E, przeprowadzka w tym tygodniu. Już mam nadzieję, że będzie udana szybko. Zadziałamy. E, no i co? Widzimy się w nowym miejscu, jak będę miał znowu coś fajnego do pokazania albo powiedzenia. A, nie mówiłem wam, ta, ten selfie stick, co, co, co kupiłem, co był unboxing. Powiem wam, że dopiero po pewnym czasie zorientowałem się, że on wygląda jak taki dokładnie, dokładny, dokładna kopia z filmu Faceci w czerni, tego kasownika pamięci. Później wrzucę wam zdjęcie, jak to fajnie wygląda. Światełko jest idealnie w tym miejscu, no dosłownie tak to wygląda. Dobra, to widzimy się za chwilę. No, także mówiłem, że zabiorę was do parku Radziwiłła, więc oto jesteśmy. Zaraz wejście. Także chodźcie. Już dawno mnie tu nie było, bardzo wiele się e, ponoć od tego czasu tutaj zmieniło. No, powiem wam, wow.
Bardzo ładne widoki. Możemy przejść do oglądania. Sporo, bardzo dużo, powiem wam, się zmieniło od tego czasu, kiedy ja byłem ostatnio. Tutaj na lewo to są tak zwane górki. Tu się zawsze przychodzi na sanki. Zimą spada śnieg, a można sobie pojeździć. Kurczę, nie było nawet takiej balustrady. Mówię wam, tu się multum rzeczy zmieniło. Kto jest z Białej Podlaskiej, będzie wiedział. Widzę, widzę wiele ciekawych rzeczy, typu muzeum tutaj. O kurde. Naprawdę całkiem, całkiem dużo rzeczy się pozmieniało. Nie wiem, którędy można iść, ale pójdziemy na razie główną e, ścieżką. Będę wam pokazywał wszystko po kolei, co gdzie jest. Tu już jakiś pomnik. Aha. Zobaczcie, teraz z tej strony. O, ciekawe. Sporo fajnych miejsc. O kurde. Zobaczcie, jakie działa. Idziemy do tych dział. Trzeba sobie strzelić te selfie między działami. O kurde. <laughs> Saspen Pirat. <laughs> Na razie tylko sieciowy. Oczywiście żarty. Zobaczcie, muzeum. Wejście. O, ale piękne ogrody są zrobione. Biblioteka miejska. Widzę przed nami. Zerknijcie. No, naprawdę ładnie to wygląda, powiem wam szczerze. Trochę hajsu poszło. Pójdziemy teraz trochę tędy. Że tak nie wiem, jak się tu poruszać. Ale ogrody. O kurde. Panowie tam pracują. Zerknijcie na to. To nie Warszawa, wiadomo, ale naprawdę ładnie. Żeby umilić wam czas, e, u mnie co się dzieje? Byłem teraz e, na śniadanku. Śniadanko zjedzone. Ogarniam już się w kwestii e, finansowych, życiowych. Plan działania jest, ale panowie tu ładnie robią. Sorry, że ja tak będę przeskakiwał ze zdania na zdanie. Postaram się nad tym popracować. Ale zobaczcie, jakie żywopłoty. Dam was wyżej. Naprawdę to świetnie wygląda. Jest jeszcze fontanna. Podejdziemy, wrzucimy grosza, jeśli jest woda oczywiście. Chwila, chyba miałem jeszcze w kieszeni grosika. Jest grosik. Naprawdę pięknie to wygląda. Super. No i tak jak to w moim stylu jest, przeskakuję z tematu na temat.
Powiem wam, że kwestii finansowych już się ogarniam. Dzwoniłem już do pierwszego e, możliwe mojego wynajemcy, zobaczymy. A niestety wody nie ma. <laughs> Do mojego pierwszego wynajemcy. Jestem umówiony z nim na jutro między godziną dziesiątą a dwudziestą, czternastą na oglądanie mieszkanka, więc będziemy je oglądać. Mam nadzieję, że szybko pójdzie, się dogadamy, jeszcze tego samego dnia się przeprowadzę. To rozwiąże naprawdę multum moich problemów. Widzieliście, w jakich warunkach obecnie sypiam, a, więc miło byłaby odmiana nie na podłodze, tylko na łóżeczku się przespać. E, także jest git. Przeszliśmy dookoła teraz e, cały Park Radziwiłła, bo nie powiedziałem, że oczywiście się nazywa Park Radziwiłła, bo to była dawna, e, da, dawny pałac Radziwiłłów. Tutaj jeszcze jest, pokażę wam, teatr. Nie pokażę wam dalej, bo barierki mi nie pozwalają, a nie chcę też jakoś się narażać. O, nie wiem. Chociaż tyle wam e, byłem w stanie pokazać. Przejdziemy się tutaj górką. Ale są widoki, mówię wam. Tutaj panowie super świetnie pracują. Wszystko w końcu zaczyna wyglądać tu ładnie, bo powiem wam szczerze, Park Radziwiłła tutaj e, za moich młodych, wiem, że stary nie jestem, ale dużo młodszych e, lat e, był o wiele mniej zadbany e, niż jest teraz. <laughs> Prace wszystkie e, szum wydają, więc no będę mówił po prostu głośniej, żebyście usłyszeli. Naprawdę świetnie to zaczyna wyglądać wszystko. Dbają. Widzicie, jak się ma zadbane, to to się ma. <laughs> A ja w życiu nie dbałem, więc nie mam. Aha! Eee, dobra. Także powoli będziemy obchodzili. Kurczę, zrobiliśmy już praktycznie kółko dookoła. Eee, wie, więc to będzie taki szybki daily vlog. Zachęcam was, żebyście pisali e, pytania e, na, do mnie. Będę miał wtedy konkretne e, odpowiedzi, żeby e, nagrać i konkretnie powiedzieć, a nie tak jak teraz, że mówię o wszystkim, bo może was coś po prostu konkretnie interesuje. A jak was interesuje, to wiadomo, e, śmiało możecie pisać. E, chętnie odpowiem. Przed nami jeszcze są jedne działa. Sporo tych dział. E, naprzeciwko mamy tutaj lokalną gazetę Słowo Podlasia. Staniemy sobie tu na rogu. Uuu, jestem królem świata!
Nie powiedziałem tego. Py, nie powiedziałem. Nie, no, że wiecie, nie, nie wolno przeklinać. Staramy się nie przeklinać. Czekajcie, zrobimy tak. Wyprostuję i na maksa damy tak. Uh! Witamy na ziemi z powrotem. Podobało się na górze? Sam chciałbym tam wejść i zobaczyć. No byliście dobre dwa i pół metra nad e, ziemią, więc, więc mogliście coś więcej może zobaczyć. No dobra. Wycieczka e, uważam za e, zaliczoną, skończoną. Ale pomyślę, co jeszcze wam mogę pokazać w Białej Podlaskiej. E, no i co? Myślę, że może być e, coś takiego. Pokazywanie atrakcji i rozrywek w Białej Podlaskiej. Może, może ktoś się zainteresuje. A! Zapraszam do subskrybowania kanału. Nie wiem, czemu to podnoszę. Nie mam komputera, żeby, <laughs> żeby teraz y, zmontować coś takiego, że się przycisk pojawia. E, ale zachęcam do subskrybowania po raz kolejny i wtóry, e, do zostawiania łapek w górę, komentarzy z pytaniami, odpowiedziami, e, ogólnie komentarzy. E, zawsze mi będzie bardzo miło e, z wami pogadać. Muszę się nauczyć troszkę dalej, wiecie? Bo o tak jak robię, to jestem y, troszkę za duży. Tak będzie lepiej. W takim razie trzeba zakończyć. Wisicie nad przepaścią. <laughs> Ja jestem za balustradą, a wy już nie. Dobra. Standardowo ode mnie do zobaczenia.